Posłowie Platformy Obywatelskiej, a jednocześnie członkowie Sejmowej Komisji Zdrowia spotkali się ze studentami Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Bartosz Arłukowicz i Marek Hok mówili m.in. o sytuacji w placówkach medycznych i o planowanych przez rząd zmianach.
Parlamentarzyści spotkali się ze studentami kierunków medycznych, m.in. pielęgniarstwa i ratownictwa medycznego. Młodzi ludzie dowiedzieli się, jak wygląda praca w Sejmowej Komisji Zdrowia i jak podejmowane są uchwały, które mają bezpośredni wpływ na pacjentów i pracowników placówek leczniczych.
Nie ukrywam, że te spotkania mają też na celu zachęcenie ludzi do studiowania tego kierunku pielęgniarstwa, dlatego że pielęgniarek po prostu jest za mało w Polsce i z tym problemem się zderzamy codziennie. A dla mnie osobiście to prywatny trochę element, dlatego że jestem u siebie, Koszalin to moje miasto w mojej młodości, wychowałem się, wykształciłem w Darłowie, w Koszalinie i bardzo lubię tu wracać.
Jestem lekarzem. Pracowałem przez wiele lat właśnie w ratownictwie medycznym, pracowałem w szpitalu. Bardzo trudny, bardzo odpowiedzialny, ale naprawdę piękny zawód. Ja się bardzo cieszę, że są młodzi ludzie, którzy chcą pracować w ochronie zdrowia, bo ten system, który funkcjonuje, szpitalnictwo, szpitalne oddziały ratunkowe, naprawdę w tej chwili mają olbrzymie kłopoty, olbrzymie problemy. Ci ludzie ponoszą wielką odpowiedzialność za zdrowie, za życie.
W spotkaniu udział wzięło kilkadziesiąt młodych osób. Większość z nich nie ukrywa, że praca w służbie zdrowia to dla nich spełnienie marzeń, nawet biorąc pod uwagę możliwe trudności i wyzwania.
Ratownictwo było, jest i będzie moją pasją. Jest też taka sytuacja rodzinna, która wpłynęła na moją decyzję, bo chciałam iść ogólnie na kierunek lekarski. Jednak śmierć mojej mamy przyczyniła się do tego, że chcę zostać ratownikiem i że dalej chciałabym w to iść.
Chciałbym tak naprawdę, no wiadomo, pomagać ludziom. To jest taki tekst oklepany, ale tak, bo no, mój dziadek chorował i jakby widziałem pracę fizjoterapeuty własnymi oczami, więc no, chciałbym to robić to, co widziałem.
Spotkania z parlamentarzystami nie są codziennością w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej.
Jest to oczywiście element dodatkowy, który jest okazją, tak jak powiedziałem, dla naszych studentów, żeby zapoznać się z czymś, co jest ważne. Nie codziennie mamy okazję rozmawiać o tym, jak wyglądają prace dotyczące funkcjonowania służby zdrowia.
W Komisji Zdrowia zasiada obecnie 37 posłów, m.in. z Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości oraz Kukiz 15.